Witam, jestem Kumpel. Dzisiaj wam zaprezentuję mój serwer multiplayer na Terrarii. Jak to zaczynamy? Tutaj jest spawn. Tu się pojawicie na początku, gdy wejdziecie na serwer. Tutaj niżej jest kopalnia. Ten serwer nie jest cały już rozbudowany, tylko no tutaj to miejsce i ten dom cały, co za chwilę wam pokażę. No ja tutaj zejdę niżej i wam pokażę. Tutaj są różne kopalnie, ale nie będę już tam dalej wchodził, bo to tam nie ma nic do zaprezentowania, bo chyba każdy widział kamień i dirt i inne surowce. Tutaj to jest taka jakby piwnica, bo nie mam takie podziemia, nie wiem co tu zrobić. Tu jest wyjście z tego i wejście. Do tej kopalni mogą wszyscy wchodzić. Nie muszą mieć żadnych uprawnień ani nic. Tutaj to jest mój dom dokładniej, tu jest taki salon. Mogą tu, oczywiście muszą się zapytać osoby, czy mogą wejść do niego, bo jeśli na przykład nie mają domu. Tu jest łazienka, tutaj handlarz taki, sprzedaje u niego różne rzeczy. Tutaj jest pomieszczenie, w którym tworzę różne rzeczy, jakieś materiały i inne. Tutaj jest taki pokój, nawet nie będę tutaj wchodził, bo się nie opłaca, tam nic nie ma takiego. Tutaj jest szklarnia, te rośliny na dole to hoduję i potem sprzedaję, a te wyżej to tak dla widoku, dla dekoracji. I tamtego handlarza sprzedaję za 1 silver. No to chodźmy do ogrodu. Tutaj właśnie jest taki ogród, w nim będę też hodował te rośliny, co tam pokazałem, co je sprzedaję u niego, tego handlarza. I chyba, bo nie jestem pewien. IP serwera znajdziecie w opisie, ja się z wami już żegnam. Narka.